Cześć, witam Cię na moim kanale. Dzisiaj chcę Ci pokazać moje dwa ulubione przepisy, które skradły moje serce podczas surowej diety. Więc jeżeli interesuje Cię taki temat, chcesz poznać coś na słono i na słodko, a przy okazji bardzo, bardzo zdrowe, to zostań ze mną na dłużej.
Na początku muszę zrobić makaron z cukinii. Mam właśnie taką osełkę specjalną i wybrałam właśnie cukinię, bo chciałam spróbować, jak smakuje na surowo i zaskoczył mnie jej smak. A tutaj rzeczy potrzebne ogólnie do przygotowania całego spaghetti na surowo i są oczywiście potrzebne do sosu pomidory, bazylia, czosnek i suszone pomidory. Najpierw zalewam pomidory wrzątkiem. Chcę, żeby skórka się sparzyła i następnie kroję wszystkie pomidory na mniejsze kawałki, bo chcę to wrzucić wszystko do blendera. Przygotowuję oczywiście również czosnek, ząbek czosnku. Możecie dodać do tego co tylko chcecie i kilka suszonych pomidorów, które dały fantastyczną teksturę i aromat całego sosu. Tak właśnie wyszła konsystencja. Nakładam to na mój surowy makaron. Może sos nie wygląda za pysznie, ale byłam sama zdziwiona, jak dobre to jest. Pierwsze kosztowanie.
Oh my gosh. To jest przepyszne.
A teraz coś na słodko. Kuleczki mocy potrzebujemy orzechy, rodzynki, blender, daktyle i masło orzechowe. Tutaj jeszcze miałam taki backup. Trzeba zmielić na drobne kawałki orzechy. Do tego dodaję daktyle. Jeżeli nie macie miękkich daktyli, to najlepiej je moczyć przez około piętnaście dwadzieścia minut w ciepłej wodzie. Szklanka daktyli muszą się właśnie tak rozwalać, muszą być miękkie pod palcami, żeby nam się potem łatwo lepiło kulki mocy. Dodaję rodzynki i już całą konsystencję mam zblendowaną i teraz zajmujemy się najtrudniejszą częścią, a mianowicie będziemy właśnie wypełniali kulki mocy masłem orzechowym. Wymyśliłam sobie, że chcę potem te kulki zamrozić, żeby ta konsystencja była taka bardzo zwarta i zbita, więc mam do tego przygotowane takie dwa wypełnienia. Jedno jest masło orzechowe z kakao i syropem z agawy, który właśnie teraz nakładam, a drugie to jest po prostu masło orzechowe, ale z migdałów.
Także już wypełniony, wypełniona kuleczka, zgniatam ją delikatnie, staram się formować, zlepiam te przestrzenie, które ze sobą połączyłam po to, żeby powstała zwarta konsystencja. Nie ściskajcie tego za mocno, bo wypłynie Wam masło orzechowe. Także wszystko delikatnie. Trzeba się po prostu tym trochę pobawić. Powiem Wam szczerze, że miałam z tym trochę zabawy, bo te masło orzechowe było bardzo takie leiste, więc z tym akurat było trudniej. Z tym pierwszym masłem orzechowym, przez to, że była tam zawartość kakao w proszku, ono było bardziej takie zwarte, zbite i konsystencja była łatwiejsza. Także dajcie sobie chwilę czasu i pobawcie się tym. Kulki mocy wyszły przepyszne. Ja byłam aż sama pod wrażeniem, jak dobre były. I przed zamrożeniem były dobre, ale po zamrożeniu były wyjątkowo smaczne. Szczególnie ten środek um, mnie zaskoczył. Było to naprawdę bardzo dobre.
Jak widzieliście, potrawy są bardzo szybkie i proste w przygotowaniu. Jedynie co, to trzeba się napracować troszeczkę nad tymi kulkami mocy, gdzie trzeba tą masę dokładnie tak plastycznie em, ogarnąć, żeby do środka wpuścić masło orzechowe. Także em, zaskakuje mnie surowa dieta w sumie wciąż, chociaż to dopiero trzeci miesiąc na surowej diecie. Udało mi się zrzucić pięć kilogramów, więc bardzo się cieszę. Widać przepiękne efekty. Moje ciało się zmienia, ja czuję się fantastycznie lekko. Wszystkie dolegliwości, które miałam związane z żołądkiem, oczywiście one się nie pojawiały przez cały czas, ale jeżeli już się pojawiało, tak teraz nie mam w ogóle nic. Czuję się lekko super, więc każdemu mogę polecić surową dietę. Ostatnio właśnie znajoma mi poleciła, żeby na przykład na zimę i jesień zrobić sobie osiemdziesiąt surowej diety, czyli jem sobie od rana do popołudnia na surowo, a wieczorem jem sobie właśnie jeden ciepły posiłek, tak żeby przetrwać właśnie zimę, bo tak myślałam, że to jest niemożliwe, żeby przetrwać bez surowej diety w zimę, przynajmniej dla mnie. Są osoby, które potrafią, ja jakoś nie widzę tego.
Zobaczymy. Może niektóre dni będą na sto procent, na pewno będą też z ciepłymi posiłkami. Więc jeżeli interesuje Was taka tematyka, to zostańcie ze mną na dłużej, zostawiając właśnie subskrypcję. A jeżeli podobał Wam się ten film oraz moje w ogóle inne filmy, to zawsze zostawiajcie mi łapkę w górę pod filmem, abym widziała, że jesteście, że widzieliście i że podoba Wam się to, co robię. I oczywiście, co? Widzimy się w kolejnym filmie w środę. Pa!